Wzgórze Eliasza wznosi się ponad Chanią. To jest to wzniesienie, na które wjeżdżamy, jadąc na lotnisko. Stoi tutaj pomnik Spyrosa Kalialesa. Bohatera, a jakże? Niewątpliwie zasłużył na ten honor. W 1897 roku na Krecie wybuchło powstanie przeciwko Turkom. Tutaj, na wzgórzu, grupa buntowników założyła obóz i wzniosła grecką flagę. Wielkim mocarstwom to była Wielka Brytania, Francja, Rosja, Włochy, Niemcy, Austro-Węgry. Zmiana sytuacji politycznej się nie opłacała, więc przybyły interweniować. W czasie ostrzału pocisk strącił maszt z grecką flagą. Wtedy powstaniec Spyros Kaliales podbiegł, chwycił flagę i uczynił z własnego ciała żywy maszt, stając wyprostowany i niewzruszony pod gradem pocisków. Admirałowie i marynarze międzynarodowej floty, no, byli pod wrażeniem. Wydano nawet rozkaz wstrzymania ognia. Czytałam gdzieś nawet o oklaskach. Wydarzenie to odbiło się szerokim echem na świecie, wzbudzając sympatię dla wolnościowych dążeń Kreteńczyków. Pomnik wzniesiono dla uczczenia 100. rocznicy powstania w 1997 roku.